Czy dziecko odziedzicza długi rodziców? Dobra wiadomość jest taka, że w Polsce domyślnie dziedziczymy z dobrodziejstwem inwentarza. Spadkobierca odpowiada za długi tylko do wysokości majątku, który odziedziczył. Jeśli zostawisz dom wart pięćset tysięcy i dług sto tysięcy, dziecko spłaca dług, reszta zostaje dla niego. A jeśli zostają same długi, to nie dopłaca nic. Ale nawet jeśli prawo chroni przed spłatą, to proces ustalania masy spadkowej, spis inwentarza, komornik, sądy, to ogromny wysiłek i koszty. Jak uchronić dziecko przed długami? Odrzucenie spadku. W ciągu sześciu miesięcy od śmierci trzeba złożyć oświadczenie u notariusza. Dzieci małoletnie, jeśli oboje rodziców ma władzę rodzicielską, mogą zazwyczaj odrzucić go też w imieniu dziecka u notariusza, ale trzeba pilnować terminów. Dobrym pomysłem jest uporządkowanie finansów dużo wcześniej, już teraz. Jeśli masz zbyt dużo rat, chwilówek, to możesz je skonsolidować i odzyskać spokój. Masz pytania? Napisz po bezpłatną analizę.